Witam Państwa na kolejnym spotkaniu Ustawa o rachunkowości w praktyce. Na ostatnim spotkaniu mówiliśmy o majątku trwałym, że on spełnia 5 kryteriów, żeby można było zaliczyć dany składnik do majątku trwałego, czyli okres użytkowania dłuższy niż 12 miesięcy, musi służyć prowadzonej działalności gospodarczej, musi być kompletny i sprawny i zużywa się stopniowo. Piąte kryterium jest z obszaru przepisów podatkowych, a nie z ustawy o rachunkowości i to jest, że wartość początkowa musi być wyższa od 10 tysięcy. Co to oznacza w praktyce? No, w praktyce to oznacza, że firma może sobie określić, że do majątku trwałego będzie zaliczała wszystkie składniki, które są więcej warte niż powiedzmy 1000 zł czy 1500 i będzie je jednorazowo odnosiła w koszty. Ale będą one majątkiem trwałym, które księgowo będą miały wartość zerową. Natomiast będziemy je dalej mieli w ewidencji, będziemy mieli kontrolę nad tymi składnikami. Dzisiaj, kiedyś to jeszcze takimi składnikami, które szczególnie trzeba było w firmie pilnować, to były różnego rodzaju elektronarzędzia. Dzisiaj myślę, że w tej grupie to się znajdują różnego rodzaju urządzenia elektroniczne, telefony, komputery i różne inne, które jeśli nie będziemy mieli w ewidencji, to one mają cudowną własność rozpływania się. Nikt nie wziął, nikt nie podpisywał, a komputera nie ma. Natomiast dzisiaj mówimy o majątku obrotowym, do którego zaliczamy wszystkie te składniki, które nie spełniają kryteriów, które Państwu podałem wcześniej. W majątku obrotowym pierwszą grupą, którą wyróżniamy, to są zapasy. Na zapasy składają się takie składniki jak materiały. Materiały to wszystkie te składniki, które zużywają się jednorazowo w jednym cyklu produkcyjnym. To jest oczywiście umowne określenie, bo przecież nie wszystko się zużywa od razu. Przykładowo, tankujemy samochód. Paliwo jest materiałem, ale na tym paliwie będziemy jeździć jeszcze przez cały miesiąc, albo krócej, albo dłużej, w zależności od tego, jak intensywnie będziemy używali naszego samochodu.
Z materiałów uzyskujemy wyroby gotowe, nie towary. Bardzo często od studentów słyszałem, że z materiałów się robi towary. Nie. O towarach zaraz powiem. Z materiałów robi się półfabrykaty, które są częściami składowymi wyrobów gotowych. Półfabrykaty to niekiedy również części zamienne, które są sprzedawane. Dzisiaj coraz rzadziej, ale taki składnik występują. Następna grupa to wyroby gotowe. Wyroby gotowe występują tam, gdzie mamy do czynienia z działalnością produkcyjną, bo firmy prowadzą różną działalność. Działalność produkcyjną, działalność handlową, działalność usługową, działalność budowlaną. Każda z nich ma swoją specyfikę i inny sposób ewidencjonowania i rozliczania. Następna grupa, wyroby gotowe i półfabrykaty, myślę, że omówiłem przy okazji materiałów. Następna grupa to produkcja w toku. Produkcja w toku to materiały w różnym stopniu przerobu, które znajdują się na linii produkcyjnej. Nie powiedziałem tego Państwu wcześniej, ale bilans najczęściej robimy za okres roku, czyli od 1 stycznia do 31 grudnia. No i 31 grudnia na linii produkcyjnej pracownicy idą do domu i zostają materiały w różnym stopniu przetworzenia. Kiedyś pracowałem w fabryce obuwia. Na szwalni stało 15 czy 20 maszyn do szycia. Na pierwszym stanowisku pracownica otrzymywała rozciętą cholewkę, wykonywała jakieś czynności szwalnicze, przesuwała to dalej do następnej osoby i tak na końcu tej linii produkcyjnej powstała gotowa cholewka, która była już półfabrykatem, półproduktem. Więc na ostatni dzień roku należy ustalić, jaka jest wartość tej produkcji w toku. To najczęściej dotyczy firm oczywiście produkcyjnych, firm budowlanych. No, w firmie handlowej raczej produkcji w toku nie będzie. Następna grupa to towary. Towary to te składniki, które firma kupuje z zamiarem sprzedania. Zaliczamy je do towarów. Czy to znaczy, że materiałów nie możemy sprzedawać? Ależ oczywiście, że możemy. Nie musimy je przekwalifikowywać na towary, możemy materiały sprzedawać podobnie jak towary.
Drugą dużą grupą to są składników majątku obrotowego, to są należności. Należności z grubsza się dzielą na należności krótkoterminowe i długoterminowe. Krótkoterminowe to są wszystkie te należności, którym przewidujemy, czy z umów wynika, że zostaną spłacone w okresie krótszym niż 12 miesięcy. Jeśli należność będzie spłacona po 12 miesiącach, tak się strony umówiły, to wówczas mamy do czynienia z należnościami długoterminowymi. W bilansie majątku obrotowym występuje jeszcze ostatnia pozycja, to są inwestycje krótkoterminowe. Inwestycje krótkoterminowe to nic innego jak środki pieniężne w kasie przedsiębiorstwa, ale także te, które znajdują się na rachunku bankowym. Powstaje pytanie, jakie jest ogólne kryterium wszystkich składników majątku, zarówno trwałego i obrotowego. Czy jest jakaś taka zasada, jest takie kryterium, które powoduje, że dany składnik możemy zaliczyć do majątku? Tak. Takim kryterium jest możliwość uzyskania korzyści z danego składnika. Korzyści. Proszę zwrócić uwagę, ja nie mówię zysku, tylko korzyści. Korzyścią może być odzyskanie wydanych pieniędzy na zakup danych towarów. Czasami musimy sprzedać poniżej wartości, ale to też będzie, co prawda, mniejsza korzyść. Wtedy mówimy, że sprzedaliśmy ze stratą, czyli uzyskaliśmy przychody niższe niż poniesione koszty. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne spotkanie. Dziękuję Państwu za uwagę.